Dobrze, jak święta spędziłeś?
No dobrze, dobrze.
Nie, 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 nie.
Ja będę słuchał, co mówisz, i powiem to samo.
W pewnym momencie się pije kawę.
Rozmowy w toku, no.
To my przyjedziemy do ciebie.
O! No możesz, nie ma problemu.
Byłem na początku w Polsce e, po sezonie, potem do Japonii poleciałem sobie na tydzień. E, tam był taki mecz pożegnalny byłego zawodnika. E, trochę spędziłem sobie czasu prywatny w Japonii.
Najpierw byliśmy ze znajomymi na parę dni w Zakopanem, potem spóźniona trochę podróż poślubna z żoną na, na Malediwach.
Pierwszy tydzień tak naprawdę od razu po meczu byłem w Turcji, więc nie ukrywam, że sobie trochę pofolgowałem, więc e, e, przysmaków tureckich i nie tylko e, pozjadałem i powypijałem.
Odwiedziłem Vissel Kobe, e, też podpisaliśmy współpracę z klubem. E, trochę czasu w Tokio spędziłem.
Byłem pierwszego tygodnia na wakacji na Madagaskaru z dziewczyną, potem wrócili jesteśmy i prosto do Czech, do Zlína, do miasta, gdzie mieszka moja rodzina.
Ja spędziłem w sumie fajnie, bo z rodzinką, na tym mi najbardziej zależało i no fajnie, mnie zawsze cieszy taki wolny czas, przede wszystkim z rodziną.
Byłem z rodzinką w Karpaczu. Spędziliśmy dosyć aktywnie, bo spacerowaliśmy, akurat mieliśmy śnieg, więc super. Wjechaliśmy sobie na Śnieżkę.
Wróciliśmy w drugi dzień świąt, więc ten drugi dzień świąt z rodziną. E, potem z kolei odwiedziłem swoich rodziców w Toruniu, więc mówię, to był aktywny wypoczynek, dużo w rozjazdach.
Bardzo podobnie jak Luko spędziłem też właśnie z rodzinką, fajnie w domu. E, cieszyłem się z tego, że pod choinkę dostałem coś, na co bardzo długo liczyłem. Ale te...
Chyba auto.
Dokładnie.
O!
Znaczy bardziej zasiłek, że tak powiem, na to auto.
Później święta w gronie rodzinnym. No i po świętach Mikołaj mi przyniósł prezent i, i, i pojechałem na mecz Milan-Roma.
Przez tydzień w Japonii, no i potem wróciłem do Polski, święta i wszystko. Nowy rok cały czas tu w Polsce na Śląsku.
Iniesta się postarzał?
E, powiem, że nie, on zawsze tak samo wygląda.